Inka z poprzedniego odcinka wygrywa M jedenaście. Gratulacje! Jeżeli chcesz wygrać koszulkę Ink, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, jest to sprawdzane, oraz napisz w komentarzach swój nick z MovieStarPlanet. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z MovieStarPlanet. A dzisiaj, jak widzicie po tytule odcinka, będę otwierać tylko i wyłącznie różowe prezenty. I zaczynam się bać, ponieważ przed odcinkiem sprawdzałem sobie, ile mam tych prezentów i niestety nie doszedłem nawet do końca prezentów, więc tych prezentów jest tak ponad trzysta stron, więc proszę was, nie wysyłajcie prezentów, bo naprawdę będzie mi to ciężko otworzyć. Dzisiaj będę otwierać tylko wyłącznie różowe prezenty. Nie ma bata, że ja w ogóle do, dojdę do końca, chociaż dzisiejszy odcinek będzie naprawdę bardzo długi. Oczywiście się nie przejmujcie, jak nie otworzę waszego prezentu, ponieważ pod koniec tych serii będę otwierał wszystkie prezenty i jeżeli ktoś mi dał dripa, albo pikselka, albo inka, to będzie dodawany do znajomych z właśnie tego konta Mikuś U W, więc naprawdę warto. Dziękuję Ikunia i Koki za kolejne doładowane V I P, jesteś po prostu mega kochana. No i mamy nową osobę, Amber dziewięć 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 osiem siedem. Dziękuję ci bardzo serdecznie, ale jak na razie tego nie będę odbierał. Przygotowałem sobie notatnik, gdzie będę liczyć, gdzie są, ile mamy dripów, ile mamy pikseli, ile mamy inków, bo naprawdę dzisiaj może być grubo, ponieważ mega dużo jest tych różowych prezentów, a wiecie, co różowy oznacza. Dobra, więc zaczynajmy! Więc mamy pierwszy różowy prezent od Julian Pogarda na pierwszej stronie i co to będzie? Uwaga, uwaga! Mamy różową czapeczkę, dobra, więc okej. Czemu ta czapka w ogóle zdejmuje całe włosy? Dlaczego tak jest? Co jest, okej, jakby... Okej, i Kunia i Koki, ee, różowe prezenty, milaga mózgu i... No to zaczynamy zabawę. Dobra, i Kunia i Koki rozpoczyna całą zabawę, więc mamy pierwszego inka, zapiszemy sobie. <laughs> Ale to ja psychopatka, dziękuję ci, Kunia. Drugi ink, dziękuję ci naprawdę mega, Ikunia. Trzeci ink, kurde, co jest? Gdy dorwę pestę, czwarty ink, dziękuję. No więc mamy już jak na razie cztery inki, zobaczymy, co będzie, czego będzie więcej. Okej, mamy prezent od Olczak różowy, taki brudny różowy bym powiedział. Mamy takie różowe kwiatuszki, okej, ale Jezu, ja potrzebuję jakieś włosy różowe, błagam, bo no tak nie mogę wyglądać. Okej, Barbie wysłała mi trzy różowe prezenciorki, dziękuję ci bardzo serdecznie. Okej, mamy szluka, patrzcie i... A, okej, mamy już tutaj du-, dużo tam dała do Luka, więc dziękuję ci, Barbie, oczywiście. Okej, mamy taki bardzo mocno różowy, no ale to się zależy od różowego oczywiście. Mamy włosy flamingo, dobra, więc mamy w końcu jakieś włosy, jest po prostu spoko. Helena Diva jeden, okej, mam białą koszuleczkę, no sobie ją damy, czemu nie, czemu by nie, ale mam tą białą kurteczkę, która zasłania. Jagodowa, okej, mam takie włoski, ale moim zdaniem, chociaż, dobra, te chyba są lepsze, chociaż nie, nie wiem, są na pewno ładniejsze włosy na MovieStarPlanet, więc po prostu wystarczy poszukać. Okej, dałem sobie maskarę, mimo że tam nawet tego nie widać, bo mam okularki, więc lecimy. Tu mamy dużo szarych prezentów śliczna, no niestety dzisiaj szarych sobie nie odbieramy. Okej, mam dużo chyba prezentów, chociaż nie wiem, czy to jest różowy, czy to jest różowy? Nie wiem.
Cho, nie wiem tak naprawdę, czy to jest różowy. O, dziękuję, dobra, to są, to są chyba raczej różowe, więc ja po prostu sobie je otworzę. Aha, to jednak nie jest różowy. Ale dobra, otworzymy sobie, bo raczej nie będę mieć takiego, odci- takiego odcinka jak kolory łososiowe. E, Selfie Monster to chyba nie jest unikat, chociaż tak wygląda mi tak leciutko. Candy Candy, uuu, ładniusie. Uuu, ładniu, bardzo ładniusie włoski. Jak, jakby ktoś tam dał mi jakiś unikat czy coś, to oczywiście piszcie w komentarzach e, i minutę filmu, gdzie coś jest i wtedy możecie mi dać, bo ja nie znam się na unikatach do końca, więc możecie mi po prostu tak jakby pisać, co nie, czy coś jest, czy nie ma. Kwiatonators, uwaga, uwaga, i będzie to prezencik i... Drip! Ej, ser, co? Wow! Dziękuję mega Dripa, naprawdę nie spodziewałem się, że dasz mi właśnie dripa. Dziękuję ci bardzo. Zapraszam ciebie do znajomych oczywiście. Ale masz limit, więc radzę ci, us- radzę ci usunąć tych znajomych, ponieważ no jeśli mnie przyjmiesz, choć nie wiem, czy się da w ogóle przyjąć, jak, ma, jak macie limit, no to mają ciebie usunąć, a potem tego raczej nie sprawdzę, więc Kwiatonator, jak to oglądasz, to radzę ci, żebyś mi usunęła tych, tych znajomych i potem mnie zaczęła dodać, bo no żebyś mnie na pewno miała, bo M S P lubi usuwać po prostu znajomych, mm, po prostu tak jest. Prezenty dla Mikalo, okej, jakieś konto, ale tu ktoś tutaj dał po prostu mas takich, takich prezentów, wiecie o co chodzi. Ale dobra, okej, mam znowu te kwiatki. O, mamy dali mi krzew, dobra, zobaczymy i... Wow, kurteczka, nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że to jest jakiś unikat, ale <laughs> nie, nie wiem, dobra, nie będę zgadywał, po prostu otwieramy. Mikrojolo dwa trzy dwa, dwa różowe prezenty. Okej, tak, ale ładniusia. O, tata, no ta jest okej, ale jakby ta mi się bardziej odpowiada. Północny wilk, północny wilk, kolejny raz różowe kwiateczki. O nie, no niestety nie mogę mieć czarnych prezentów, więc niestety Agnieszka ci tego nie otworzę. Hashtagowa, uwaga, uwaga. Wow, ale ładne. Czekajcie, jaki mamy obecny pakiet? Obecny pa... Czemu mi się wydaje... Nie, tego chyba nie było. Ale wow, ale dziwne, dziwna sukienka, jakby nigdy takiej w ogóle w życiu nie widziałem. Dobra, y, szukamy, okej, Mlank jeden jeden jeden. Uwaga, uwaga, o, no spoko, takie królicze uszka. I w ogóle zauważyłem jeden błąd na M S P, że teraz właśnie otworzyłem sobie prezenty. No i mam nawet prezent od Ikuni, mimo że przecież tego, mimo że przedtem go nie było, więc to jest bardzo dziwne. Ink czy mucha, uwaga, uwaga, no Jezus, Ikunia, ty jesteś zwariowana, naprawdę, Ikunia, co ty robisz w ogóle, dziękuję ci, naprawdę, mega. A właśnie, ale dziękuję, ale halo, ja nie dodałem Ikuni jeszcze do znajomych, kurczę, kurczę, co to ma być w ogóle, dobra, już, dobra, jest gites. I szukamy Barbie. No widzicie, no czemu są prezenty, kurczę, Barbie, skoro przecież odbierałem wszystkie prezenty od Barbie, no to o co chodzi? Okej, prezent od Miss Martina to taki bardziej jasny, jasny róż, ale ładniusi, bardzo ładniusi. Wolar zero jeden.
Wow, spodenki drip, dziękuję, dziękuję, mega wola, dziękuję, przyjmuję ciebie do znajomych oczywiście. Od razu, żebym nie zapomniał, bo ja pewnie, <laughs> ja na pewno bym tego nie... O kurczę, drip komplet. To nie są dripy, nie? To nie są dripy, sto pro. Wiedziałem, wiedziałem, bo to jest niemożliwe, żeby to były tyle dripu, jakby... No nie, po prostu. Ale dobra, dziękuję oczywiście. Okej, taki jasny, brudny róż, bym powiedział. O, grzyweczka. Ale moim zdaniem tamte włosy są lepsze. Mirabelka osiem pięć zero. O, takie jeansy. Możemy sobie dać. O, i ładny, jest naprawdę bardzo ładny luczek. Kotek, dziękuję za prezencik. Nie wiem, czy to jest Uni, ale taki wygląd starego MovieStarPlanet bym powiedział. Animka, okej, animkę dostaniemy, spoko. Może być, dziękuję, dziękuję. Jasno różowy prezencik od Kiki. Uwaga, uwaga, co to będzie? Velvet Night, takie byciorki, dziękuję. I w ogóle zapomniałem o tym, że miałem zapisywać, więc nie będę tego zapisywał. Wy oglądajcie do końca i po prostu napiszcie w komentarzach, ile miałem wszystkiego. Na pewno piksela żadnego jeszcze nie było. Ale dobra, możecie po prostu wy postarać się o zapisanie właśnie tego, o tych dripów, czy inków, czy pikseli. Dziękuję oczywiście. O nie, no gdzie była ta osóbka, ale dziękuję tamtej osobie za prezencik z całego serduszka. Prezenty dla Mikalo to jest takie konto, wiecie, no. Tu ich to po prostu takie, ym, takie podstawowe, ym, takie, no na początku konta takie dał prezenty. No więc no, ale dziękuję, dziękuję oczywiście. Dwa prezenty od Makio-chan, dziękuję za prezencik. Prezent dla niej i Elfie Sweater. Makio-chan, kolejne prezenciorki i tu mamy, okej, mamy Garland Scarf oraz mamy Epic M S P dwa Dress. Uuu, ale ładniusia sukieneczka normalnie, cudowna. Jeszcze, okej, mamy dwa prezenty, jeszcze od Zuzix. Okej, ale ładne kwiatki, okej. Mhm, dziękuję. To na odcinek Bieluteńka Zuzia. Nowe te kwiatki. Jezu, co jest z tymi kwiatkami? Czy one były jakieś... One są warte, czy, czy, czy o co chodzi? Królowa, dziękuję za prezencik. Aż nelelelelele. Uuu, ale kapcioszki, dobra, zamienimy sobie tak dla hecy. Mała Candy jeden dwa trzy, co tu mi dasz? Uwaga, uwaga i... Nigiri. Hmm, ciekawy włosy, naprawdę. Królowa X D jeden. I co mi dasz? O, o, ładniusie włoski, sobie też damy, czemu by nie. Emilia osiem zero trzy sześć, różowy prezencik, też show off, wow. <laughs> Queen Crystal, okej, zobaczymy, co tu mi dasz. Takie włoski i taką spódniczkę, ale dobra. Dziękuję oczywiście za prezenciorki. Ami, Ami, czy tam mi dasz jakiś ładny? Okej, takie spodnie założymy sobie, bo nie, nie miałem spodni, ale teraz w końcu mam, więc jest superowo. Okej, otwieramy. Okej, Szczerbatyk dziesięć, dziękuję ci za prezencik. Mamy plakat M S P. Super Black, pozdrawiam i sportowy kotek. Yy, skąd sześćdziesiąt osiem raczej. Lisa dwadzieścia sześć, różowy prezencik i taka suknia. Możemy sobie w sumie dać, czemu by nie. Tu mamy prezenty, trzy prezenty od Duży Latek. Duży Latek. Uwaga, uwaga. Wow, ale ładna. Fajniusia, wow, wow. O, nie mam tego teraz, tego kapturka. W końcu widać moją całą postać.
Niebieska Queen, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Dziękuję ci za prezenty. Kolorowa chmureczko, co mi dasz tutaj kolorowa? I dałaś mi takie kocie uszka, dziękuję. O, ej, dobra, teraz już ładnie wygląda, teraz już naprawdę bardzo ładnie wygląda. M S P Julka, taką torebkę możemy dać. Ej, ładny ten look, mi się już naprawdę podoba, tylko okulary nie pasują. Ej, najlepiej jakby ktoś dał jakieś okularki. Okej, Kasio trzydzieści dziewięć, dziękuję ci za prezencik. Droga borówkowa. Albo jednak takie, o, jednak takie buciki są o wiele słodsze. Możemy sobie je dać. Szukamy, szukamy Unicorn G P jeden, dziękuję. I mamy taką bluzkę, damy sobie ją. O, i teraz jest fajniusio, bo nie jest aż tak, wiecie. Yy, Wiktoria oraz Estetical. Dziękuję, dziękuję wszystkim, dziękuję za prezentki. Nie masz dripów, naprawdę jestem w szoku. Myślałem, że to będzie naprawdę dużo, dużo dripków, a tu dripeczków nie widać, nie widać. O, damy sobie takie, mhm, La, Lena Starfire. Uuu. Wydaje mi się, jakby to było jakieś Unii, ale pewnie nie. Tak tylko sobie pewnie mogę myśleć. E, Sharix, dziękuję ci za prezencik. I jest to... O, ładniusio. O, to jest naprawdę bardzo ślicznie. Mega, mega słodko. E, tu był, tu był różowy prezent od Azura jeden dwa trzy pięć cztery. Ja mam takie różowe budki, spoko, możemy sobie je otworzyć. E, Z Hasa serduszko. O, jakie słodziusie, o, ale słodka postać. Lena Starfire. O, zobaczymy, mamy znowu te budki i taką bluzeczkę. Panabi jedenaście. Takie włosy różowe, ale one nie są bardzo, no, one nie są w ogóle ładne. No niestety one nie są naprawdę ładne. O, te są całkiem spoko, ale jednak wolę sobie te, bo te są, ja, wol, ja wolę takie dłuższe włosy. No hej, Xkarinix, zobaczymy, co mi dasz. Tutaj du-, dużo tych różowych prezentów, prezentków. O, też mam taki luczek, spoczko. Liliana Kai, różowe, okej, różowe, różowe budki, dziękuję, dziękuję. Szukamy kolejnych prezentów. M jeden dwa trzy pięć, dziękuję ci za prezencik. Mam takie różowe okularki. O, dobra, takie, o, w końcu mamy okularki. W końcu widać moje piękne oczy. Bunny Time. I w ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy w ogóle robić metamorfozę mojego konta i jakoś to nie wyszło, więc będzie trzeba to zrobić w jakimś odcinku. Misia Gwiazdowska. Jakbyś, dziękuję za prezencik. Jakbyście chcieli jakiś taki odcinek, gdzie właśnie robię metamorfozę tego konta, czyli noob versus pro, tak jakby można powiedzieć, jeżeli chodzi o wygląd, to napiszcie w komentarzach. Emi, dziękuję za prezencik. I kolejne prezenciki tutaj mamy od Emi. A, tu mamy kanapę. Niebieska panka dwanaście. Dziękuję ci za prezenciki. Dziękuję, dziękuję. Szukamy, szukamy. Pozdrawiam cię, Emi Play. Dziękuję, dziękuję. Uni za level, Olcia Kotek jeden dwa trzy dziewięć. Okej, ogniste, dziękuję ci bardzo. To jest Uni za level. Ada Sweet oraz Unicorn dziewięć. Może będziemy sobie tak po prostu szukać tych prezentów. Ikki zero dziewięć osiem siedem, dziękuję ci za prezencik. Okej, mam takie... O, te włosy są o wiele śliczniejsze. No i teraz wyglądam lepiej. Demonka jedenaście tysięcy. Black Friday, takie czarne, jednak to jest czarny. O, Kiki, tutaj prezent mi tu mignął. Taki różowy.
Czapka! Wow, dziękuję Kiki, w końcu jakiś dripek, więc macie, dziękuję ci za dripka. Kiki, przyjmę cię do znajomych za właśnie tego drip-, dripunia i otwieramy kolejne prezenty. Marta, pozdrawiam ciebie na odcinku. Mam sukienkę oraz taką bluzę, o, taką bluzeczkę, o, możemy sobie dać, bo jednak te ogniste to dużo, dużo miejsca dają. E, o, ale ładne różowe budki, pastelka, dziękuję. Okej, następne różowe prezenty mamy od Vanessy. Vanessa, Vanessa. Wow, ale ładne, ładniusio, naprawdę, mega ładne. Serduszko jeden, zobaczymy, co mi dasz. I dziękuję za taką sukienkę, tak jakby Luna, Luna, Luna. Dziękuję, dziękuję, Luna, nie i tak jeden. Szukamy następnych dripków, czy coś się znajdzie, czy coś się znajdzie. Okej. Wow, ale ładne włoski. Oj, ładna, ładne, ładne kwiatki od tygryska, dziękuję ci bardzo. Szukamy kolejnych prezentów. Mamy od Luna X D oraz od Ami. I mamy tutaj, okej, ale ładne spodnie mogą być. I Glow Tutu, no to jednak nie mój styl. Proszę dla ciebie, okej, no zobaczymy, co mi tutaj dasz. I dasz mi takie spódniczki i spodnie, dziękuję ci bardzo. Okej, stylowy szef dziewięćdziesiąt pięć, mam tutaj M S P, wow, nie widziałem tego, co to jest, od kiedy to jest? Nigdy nie widziałem tego, takiego, takiej torebki. Króliczek, dziękuję, dziękuję. No ja sobie ubierzemy, czemu by nie. Kukicia, serduszko, dziękuję. I mamy, o, cargo, takie budki. I takie budki sobie też możemy dać. Szukamy kolejnych prezentów i kolejne prezenciki. O, wow, Shazal tutaj zwariowałaś tymi prezentami różowymi. Mega mocny różowy, jest spoko. O, bubblegum, damy sobie gumę do żucia. <laughs> Nie, to tak kompletnie nie, nieładnie wygląda ta guma, ale, ale trudno. Można się pobawić na różowo. O, no dziękuję ci bardzo za włoski, ale one gracz i maszkowata. Zobaczymy. Wow, kto mi dał, kto mi dał, kto mi dał, kto mi dał to? Chyba maszkowata mi dała dripa. Dziękuję ci, maszkowata, z całego serduszka. Dam cię do znajomych. Zaproszę ciebie, proszę bardzo. Dziękuję ci za dripeczka, więc macie kolejnego dripka. Myrykotek siedemdziesiąt osiem. Okej, takie buciorki, superowo. Myrykotek siedemdziesiąt osiem. Dziękuję, dziękuję. Teraz muszę zajechać do następnej strony. Okej, mam taki ciemno-różowy prezent, to jest bardziej fioletowy jednak, ale dziękuję za flamingo. Olcia Kotek jeden dwa trzy dziewięć, dałaś mi pudrowa kicia trzydzieści siedem, to mi tutaj dałaś i dałaś mi bluzeczkę. Różowy jeden dwa trzy królowa i dałaś mi tutaj, tutaj włoseczki, włoseczki możemy sobie dać. O, też ładnie pasują do tych aniołowych skrzydeł. Różowy tutaj dużo mi dałaś różowo, różowych, różowa prezentów po prostu. O, takie fajne się włoski. I co tu jeszcze mamy? I mamy kolejne włoski, ale te jednak sobie zostawimy. Lani sto dwadzieścia sześć, dać mi taki ciemny różowy. I dziękuję za koszuleczkę. Mhm, dobra, idziemy, idziemy, szukamy. Princess Summer, dziękuję za, za sukieneczkę taką do tańczenia normalnie. Dance, dance, dance. Pozdrawiam mnie, pozdrawiam Julka nastolatek. Dziękuję, dziękuję. I jeszcze mam kolejnego Kolejnego prezenta to Princess Summer. O, takie włoski są nawet spoko, damy sobie je. Szukamy dalej. Princess siedem sześć dziewięć, to tu mamy i czapeczka tych, więc dziękuję ci bardzo serdecznie, zapraszam ciebie do znajomych. Dziękuję ci, Mega Princess, za kolejną, kolejnego dripka w dzisiejszym odcinku. Lux dziewięćset osiem, zobaczymy, co mi dasz i kropka, okej, kropka mi dałaś. Bardzo cię lubię, dziękuję ci Fi-, Fisapi jeden, dziękuję, dziękuję, że mnie lubisz, miło, miło. O, takie budki sobie damy, takie normalne, jakby zwy-, zwyczajne budki. Kitty Hakerka jeden dwa trzy i mamy tutaj taką blu-, taką, takiego kropa albo topa, nie wiem jak to się, jak, jak się nazywają takie krótkie bluzki, gdzie widać, gdzie są takie ucięte, gdzie widać brzuch. No, możecie napisać w komentarzach, bo ja zawsze nie wiem, jak mam na to nazywać. Em, bo zawsze nie wiem po prostu. Moza, dzięki, dzięki za prezenty. O, ładniusio, ładniusio, tutaj, spoczko. Nowe konto dla Wiki, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Julka Nastolatek i Wiki, dziękuję wam za prezentki, ale ładniusie tutaj takie rzeczy. Mm, Kalmar X D, zobaczymy, co mi dasz i... A to są jednak bardziej fioletowe, dobra, nieważne. <laughs> Kalmar, dziękuję i... Znowu te włosy, bo znowu te włoski. Miły pies, miły pies, co mi dasz, pieseczku? Dasz mi animację, dziękuję ci za animations. Dziękuję, dziękuję. Okej, pozdrów, dałem ci dripka, miły pies. Nie dałaś mi dripka chyba. Tak mi się wydaje, że nie dałaś dripa. Oliwia Szewa. Oliwia Szewa oraz Kociara, dziękuję. A i Stick i co mamy? I Scrunchy. Sk, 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 sk. Mamy Scrunchy. Mm, Ewcia, piękne imię oraz Olsinka. Zobaczymy. Dziękuję, dziękuję. I kolejny prezent od Olsinki. O, słodziutkie takie. Nie wiem, jak to się nazywało. E, Olsinka, kolejny prezencik i mamy Pockets. O, odbierzemy sobie. Niespodziankowy lis. Dziękuję za czapkę Dripa, to jest bardziej fioletowy prezencik. Ajaj, więc no niestety skoro to otw-, otworzyłem. No ale i tak ma, mega dziękuję. Zaproszę ciebie, listku, do znajomych. A niestety mo-, nie mogę, więc, bo masz limit, więc lepiej to ogarnij, żebyś nie miał, bo potem będzie problem. Na przykład, że ojejciu, usunęło mi ciebie znajomych, bo masz limit i wiecie, jak to jest po prostu. Glamour i Sky, dziękuję wam za prezentki i, i, i uwaga, uwaga, Summer Vibe, dobra, szukamy jeszcze jakichś dripów, czy jakieś dripy się znajdą? Takie tam coś, U W, dziękuję ci River i mamy, uwaga, uwaga, kolejne bluzki, kolejne buziorki. Musimy teraz szybciutko, normalnie z pędem lecieć i otwierać te prezenty, zobaczymy. Z K W sześć, dziękuję, otwieramy kolejne prezenty od Królowej Gazetki oraz Gosia M S P. Lecimy, musimy się pośpieszyć, ponieważ no niestety, no to tylko, no to dużo tych prezentów jest. I właśnie Lolietta dziewiętnaście, dziękuję ci za prezencik, przyjmuję cię do znajomych. E, napiszcie, czy mam was pozdrawiać na odcinkach, tak, tak jak teraz, czy może mam sobie nie pozdrawiać was, napiszcie, jak byście woleli, żeby em, ten odcinek trwał, e, w jaki sposób. Olusia YouTube oraz Aisa, dziękuję wam za różowe prezenty. Okej, dziękuję, dziękuję. Szukamy dalej. Pozdrawiam Lama na odcinku. Oki, spoko, dziękuję za buciorki. Lecimy, pozdrawiam Fashion Aga.
Bo właśnie ciągle, ciągle coś muszę mówić, co nie? I to jest właśnie dosyć męczące. Rachel Games. Ym, mogę dać za, za Dripka albo Inka albo Pixela, jak dasz mi na tym koncie, bo będę na tym koncie otwierał wszystkie, wszystkie wyłącznie prezenty. Będzie to ciężkie, ale muszę, będę musiał dać radę. Dziki Kolor sześćdziesiąt, dziękuję za bluzeczkę. Mam bamikuś, czy to jest... O, ale fajniusio. Szukamy kolejnych trzy prezenty od Pink Girl. Uwaga, uwaga i mamy... O, ale ładne włoski. O, dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam oczywiście Pink Girl, dziękuję, dziękuję za wszystkie prezentki. Otwieramy jeszcze i... Okej. Ale ładniutkie tam były, ojej, ale ładniusie tam były. Martemi. O, ale ładniusie włoski. Jeszcze kolejne włoski tutaj mamy. Nie, to jest, jednak są spodnie, ale dobra, damy sobie takie spodenki. Poczek X D, takie ciemno-różowe prezentki. Mamy zwyczajne bluzeczki i spódniczkę. Julia Starek osiem. Mamy taki jacket, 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 jacket. Ubierzemy sobie. Pozdrawiam Helina dwa tysiące dziesięć. Zastanawiam się nad tym, żeby, żeby nie otwierać tych właśnie prezentów różowo-żółtych, ponieważ tam zawsze są albo jakieś tam rzeczy do pokoju, albo po prostu rzeczy, które nie są zbytnio mega ciekawe, albo są dla, dla, dla początkujących graczy. Więc właśnie zastanawiam się, czy mam to otwierać. A Michel oraz niebieski zajączek, dziękuję. O, ale ładnie się różowe włoski Candy Dream. Kolejne, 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 kolejne chyba. O, Street Style M S P. Szukamy Frisk dwa dziewięć siedem, dziękuję. I mamy takie ciemnoróżowe butki. Oki, dziękuję. Szczeniaczek oraz kolejny prezent od szczeniaczka. Ło, ale ładnie takie tam buty były, mega ładnie się tam były. Okej, kolejne prezenty, ale to są takie, to jest na pewno ciemny, ale tu jest taki jasny, więc hook bow. Więc sobie dziękuję oczywiście za kokardkę. Pierwsza w ogóle kokardka tam była w dzisiejszym odcinku. Amelcia M S P i... O, taka, takie spodenki bym powiedział, takie krótkie spodenki. Dziękuję, dziękuję. O nie, deki, niestety ja nie mogę żółtych prezentów otwierać, ale tam miałem różowy, oto Mundo, Mundo i Flamingoski. Flamingoski sobie możemy dać, czemu by nie. Hihi, Makapaka, uwaga, uwaga i mamy różowe buciorki, ale jednak te są ładne, to są o wiele ładniejsze moim zdaniem. Proszę, dziękuję Foxinka, Foxinka dwanaście, kolejne woski Candy Dream. Okej, Jagoda, Jagoda, dziękuję, dziękuję. Szukamy jeszcze jakichś prezenciorków, czy jakieś dripy się znajdą. Zobaczymy, zobaczymy i dziękuję. I Wiki oraz Żółta Królewna, pozdrawiam was serdecznie. Kolejne prezenty od V I P-owej i mamy krepersy oraz e, ribbonsy takie, <laughs> tak się nazywają. Anteri dwa tysiące dziesięć. Dziękuję za buciorki kwiatkowe.
Kartoni oraz, oraz tam jakiś był jeszcze nick. <gasps> Wow! Dzie- Dziękuję, Julia. I Kartoni dasz mi Inka, więc dodam ciebie do znajomych. Dziękuję, mega, mega dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wow, jestem w szoku, że w końcu jakiś ink. W końcu, w końcu. Kalambura. Dziękuję. I Karolinę. Okej, Melinda. Wow, czapka! Nie wiem, czy, czy Melinda dałaś czapkę drip. Mi się wydaje, że to była właśnie ta czapka. Więc dodam ciebie, dodam ciebie tutaj w tym momencie. Dziękuję ci. Okej, no, no, macie limity, więc naprawdę uważajcie, żeby potem nie było jakichś tam problemów, a tego chyba nie chcemy. Ale dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wika oraz Melinda, kolejne różowe prezenty i... O, ogniste buciorki. Ładniusio, ładniusio. Julenka oraz Nadaw, dziękuję za wam za prezentki. Otwieramy raz i raz i raz. Kocia Fuksa oraz Cute Majka, dziękuję ci. Z, dziękuję wam za prezenty. Tung, tung, tung. Trzy prezenty na raz, to się nam otworzy. Sukienka i włoski jeszcze. Mhm, szukamy dalej. Fi, Lili oraz Niezgodna chyba. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Niezgodna Sutowa i miły piesek. Znowu mi dałeś. Wow! Miły pies, dasz mi dripa, koszulkę dripową. Dziękuję ci, miły piesek. Bardzo ci dziękuję. Zapraszam ciebie do znajomych. Masz dripa, uhu, ale super. Dziękuję za prezentki, ale chyba tych prezentów nie będę otwierać, no bo one nie są do końca takie różowe, moim zdaniem. Sweet Miś, dzięki, dziękuję Sweet Miś. Okej, mam takie serduszka. Już, już gadam do was ponad dwadzieścia siedem minut, bynajmniej tyle u mnie trwa odcinek, więc naprawdę jest to mega, mega dużo. Lisa oraz Jasna Członia, dziękuję. Wow, Jasna Członia, dziękuję ci za Inka. Dziękuję, dziękuję, mega dziękuję za kolejnego Inka w dzisiejszym odcinku. Lisa jeden trzy pięć dziewięć zero i mamy bardzo ładną, ładne kwiatki. Pozdrawiam Mikusia widzów, dziękuję Mielonka i dziękuję, dziękuję. Mop, to jest bardziej fioletowy prezencik. No i czemu znowu, czemu znowu, ej, kolejny raz otwieram fioletowy prezent, kolejny raz mamy dripa, więc może w następnym odcinku będą fioletowe prezenty, albo, albo zielone, albo pomarańczowe, albo żółte, albo, albo pomarańczowe, więc nie wiem, w ogóle ziewam, nie wiem czemu ja ziewam, skoro jest dziewiąta czterdzieści siedem, jak to nagrywam. A wstałem dzisiaj o siódmej, ponieważ dzisiaj będę, będę po prostu, mm, jakby, m-, mam teraz zdalne lekcje, nie wiem jak wy, ale ja mam zdalne lekcje. Paulincia, dziękuję, dziękuję za prezentki. Otwieramy sobie w dalszym ciągu. No po prostu mam zdalne lekcje, no i miałem na ósmą pierwszą lekcję, więc po prostu musiałem wstać dosyć wcześniej.
Dlatego to była moja pierwsza zdalna lekcja, więc po prostu musiałem się przygotować. E, skip, dzięki za, za, za jakby, za prezencik. I mamy pikselka od Ikunci, mamy jeden piksel, superowo, dziękuję Ikunia. Dziękuję, dziękuję, że tutaj sponsorujesz mój odcinek. Emilia, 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 dziękuję ci za prezencik. Szukamy dalej w dalszym ciągu od Luwina od, oraz od Pink Unicorn Cute. O, była tam guma balonowa, która była o wiele ładniejsza od tej, więc no mogłem ją wziąć. Różowy kotek oraz Amper. Dziękuję wam serdecznie. Dziękuję, dziękuję. Mega dziękuję. I jeszcze Amper. Scrunchy. O, ładniejsze scrunchy, moim zdaniem bardziej pasujące do całego looka. I Super Julia Zombie. Super Julia Zombie, co ty mi dasz? I dasz mi tutaj takie dodatki, dodatki, dodatki. Okej, kolejny różowy prezencik i mamy tu glow tutu, glow tutu, tutu. Pozdrawiam Patunia dwadzieścia tysięcy sto. Dziękuję, dziękuję za prezencik. A, tam był różowe, różowy, różowy i różowy. A nie, to był czarny, o nie! Ajajaj, co ja zrobiłem? Boże święty, co ja zrobiłem? Otworzyłem czarny prezent na, na po prostu różowych, o, różowym odcinku. E, dziękuję wszystkim za prezenty, Wiki Miki, Uberka i tak dalej, dziękuję. Szukam, szukam, a mamy tutaj od Candy Girl, od Candy Girl, pyk, Candy Cute, dziękuję, dziękuję. Kolejne co to będzie? Ready to Leave, dzięki Candy Girl, Candy Girl, tutaj dużo różowych prezenciorków. O, ładniusie i ładniusie. O, jednak to ładniusie. Będzie ładniejsze. Jeszcze Candy Girl tutaj prezencik. I... O, ładne w kratkę, dobra, obejrzymy sobie jednak to. Dobra, bo mój odcinek już trwa ponad pół godziny, więc naprawdę chyba czas po prostu skończyć ten odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie tego materiału, dziękuję wszystkim za po prostu pomoc w dawaniu prezentów, czy dziękuję po prostu wam za prezenty, tak? Dziękuję z całego serduszka za to, że jesteście, za to, że daliście dużo prezentów, ale nawet nie doszłem, nawet nie doszłem do końca, więc po prostu jestem po prostu, to jest po prostu tego za dużo jest po prostu. E, Wika, dzięki za prezencik, Sheida, Sheida dziesięć, dziękuję, dziękuję. Dobra, kończę ten odcinek, dziękuję wam, no i żegnam się z wami, no i papatki.